Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po Patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić taką duszoną brukselkę w białym winie z prażonymi migdałami. Pierwszą czynnością, którą muszę zrobić, to na rozgrzaną patelnię wsypałem sobie tutaj odrobinę płatków migdałów i teraz je tutaj sobie prażę. Patelnia oczywiście sucha, bez dodatków żadnych tłuszczów i prażymy to, aż nam się troszeczkę te migdały przyrumienią. Migdały, jak widać, już się trochę zezłociły, więc przesypię je sobie teraz do jakiejś miseczki. Patelnię stawiam z powrotem na palnik. Zmniejszam sobie troszeczkę temperaturę. Wlewam trochę oliwy i wsypuję jakieś 10 deko pokrojonego w takie paseczki boczku, który teraz muszę sobie ładnie wysmażyć. Po jakichś 3-4 minutkach boczek już się tutaj odpowiednio wysmażył, więc na patelnię wrzucam jedną średniej wielkości pokrojoną w kostkę cebulkę i w takie plasterki pokroiłem sobie tutaj również 3 ząbki czosnku. I teraz to wszystko muszę sobie tutaj zeszklić. Cebulka i czosnek są już miękkie, więc na patelnię wrzucam teraz brukselkę. Brukselkę sobie obrałem. Powiem Wam jak. Tutaj odcinając sobie tą końcówkę i zdejmując wierzchnie liście. Później jeszcze poprzekrawałem sobie te główki na pół. No i wrzucam je teraz na patelnię. Tej brukselki mam tutaj jakieś 700 gramów po obraniu już. No i dobrze, teraz zwiększam sobie ponownie gaz.
Całość solę. Solimy z wyczuciem, ponieważ boczek odda nam tutaj trochę słonego smaku. Do kompletu jeszcze sporo pieprzu. Zachęcam do używania świeżo mielonego, bo jest on najbardziej aromatyczny. No i dobra, teraz zwiększamy ogień na maksa i musimy sobie tą brukselkę tutaj przesmażyć razem z boczkiem i cebulą. Gdy na brukselce zobaczycie tutaj gdzieniegdzie takie ciemniejsze ślady, oznacza to, że jest to pora, aby dodać taką solidną łyżkę masła i podlać to wszystko szklanką wody i szklanką białego wina. W tym momencie do naszej brukselki dodajemy jeszcze solidną szczyptę tymianku. Przykrywamy teraz całość przykrywką. Zmniejszamy ogień i pozwalamy się naszej brukselce teraz troszeczkę poddusić. Brukselka dusi się już jakieś 15 minut. Pora do niej zajrzeć. O, jest już prawie dobra. Posmakujemy, czy czegoś jej nie brakuje. Spróbuję jeszcze sos, który tu powstał. Trzeba to jeszcze odrobinę dosolić.
Ok, tyle wystarczy. I teraz będę to dusił sobie jeszcze przez jakieś 5 minut bez przykrycia, żeby zredukować tutaj ilość płynu. No i moja brukselka będzie wtedy gotowa. Potrawa ta doskonale komponuje się z rybami i z drobiem, ale można to również wcinać jako taką samodzielną potrawę, co ja dzisiaj mam zamiar zrobić. <clears throat> Po nałożeniu tego na talerzyk posypię to odrobiną wcześniej uprażonych migdałów. Całość jak zwykle pokażę Wam na zdjęciu i życzę Wam smacznego.